Cześć. Dawno się nie widzieliśmy, co? No. Napisałem do ciebie, bo uznałem, że najwyższa pora znowu się spotkać i obgadać, co tam się działo u nas, takie tam rzeczy. Dawno się nie widzieliśmy, więc myślę, że warto, warto utrzymywać kontakt, nie? No. Słuchaj, bo ja mam tutaj tygryski, jeśli lubisz truskawkowe. Mi naprawdę, naprawdę bardzo smakują, więc położę je tutaj. Obok możesz sobie brać. My sobie będziemy rozmawiać i chrupać. Ja tutaj mam swoją Pepsi, masz tutaj też swoją, także częstuj się, to twoje. Czym chata bogata. No, także e, smacznego. Tyk. Mm. Bardzo, bardzo dobre te tygryski. Pozwól, że ja trochę je ułożę inaczej. O, okej, dobrze. Teraz już możesz sobie wygodnie brać. No to co? Trzeba nadgonić nasze życie. Na zdrówko. Opowiadaj, co tam. Co słychać u ciebie? Wszystko w porządku? Mm. Ja będę słuchał i chrupał, a ty opowiadaj. Masz sto procent mojej uwagi. No, dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jeden procent dla tygrysków. To co słychać? Mm. Mhm. Słuchaj, wybacz, że ci trochę przerwę, ale powiem tak. Najważniejsze jest zdrowie. Mhm. Mm. Zaraz ci poopowiadam o tym u mnie, także spokojnie, dokończ sobie swoje. Mm. O, opowiadaj wszystko, co chcesz. Mm. Ciekawe. A myślisz, że myślisz, że tak naprawdę jest? Hmm. Wiesz, bo na takie rzeczy, na takie rzeczy można też patrzeć z innej perspektywy, nie? Ale w takich sytuacjach to Czasami po prostu ciężko jest spojrzeć na coś, z, wiesz, tak z głębszej perspektywy, tak z dala. Mm. Także kompletnie cię rozumiem. Mm. Ale... Mm. I to tak po prostu się stało, tak? Hmm. A pytałeś rodziców? Co oni o tym sądzą? Jakie jest ich zdanie? Ja wiem, że nie zawsze powinniśmy tam patrzeć na rodziców i ich zdania, ale to po prostu chodzi o zasięgnięcie drugiej opinii. Wiesz, można też na przykład w internecie popytać ludzi. Hmm? Ale jak ja to mówię, to jest tak zwany miecz obusieczny. Czy jak to się mówi? No bo słuchaj, z jednej strony to ci w internecie wyrażą swoje zdanie, wiesz, powiedzą co i jak. I często jest tak, że jak o coś pytamy i odpowiedzi innych ludzi pasują do naszych przekonań, czy, czy do tego, co my byśmy zrobili, czy, czy jak my się czujemy, obojętnie, no to okej, to, to, to chcemy to słyszeć i jesteśmy przekonani o swojej racji. Ale z drugiej strony, jeżeli ktoś się z nami nie zgadza i wyraża własną opinię odmienną od naszej, no to wtedy, wiesz, myślimy, kurczę, co on wie, to tylko jakiś anonim z internetu, nie? Nie zna mnie, nie zna mojego życia. To jak on może mnie oceniać? Więc to tak, no myślę, zasięgnięcie opinii w internecie ma swoje wady, które często ignorujemy. Tak bym powiedział. Ale to już mówię, no to są, sorki, to są opinie, wiesz, ludzi bezstronnych. Z kolei jeżeli zapytasz swoich rodziców czy znajomych o coś, no to oni wyrażą swoją taką jakby subiektywną opinię na dany temat. Wezmą pod uwagę, wiesz, o, lubię cię, nie lubię cię, bla, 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 chcę dla ciebie dobrze, chcę dla ciebie źle, więc powiem ci tak albo tak. No a ludzie w internecie z kolei cię nie znają i mówią jak jest. Także miecz obusieczny, jak to mówię. <laughs> Hmm. Powiem ci, no jest jak jest, nie? <clears throat> A u mnie? Poczekaj, tylko chrupka mi gdzieś tam stanęła w gardle.
Muszę ci powiedzieć, że nie pamiętam, kiedy ostatnio piłem cokolwiek gazowanego, a już zwłaszcza Pepsi, to jest co prawda zero cukru. Ale no już naprawdę chyba z cztery albo pięć miesięcy nie piłem tego. To wyjątkowo na nasze spotkanie, także no. Co u mnie? Słuchaj, no tak jak wspomniałem na początku, że zdrowie jest najważniejsze, to u mnie ostatnio trochę z tym zdrowiem różnie było. E, no ale pobadałem się. Mam badania zrobione, wiem co mi jest, e, także mogę temu przeciwdziałać. Słuchaj, no co jest? E, w ogóle historia taka, że szok. Wyobraź sobie, że parę miesięcy temu byłem na urodzinach. Hmm? Byłem na urodzinach i była tam taka bardzo dobra sałatka, którą ja lubię, z porem. No i objadłem się tej sałatki cholernie dużo. Wróciłem do domu, wyobraź sobie, i się rozchorowałem. Normalnie stało mi to na żołądku, wymiotować mi się chciało, ale nie wymiotowałem. Okropnie się czułem. I tak spędziłem chyba dwa dni. I powiem ci, że... Mm, yy, to dwa dni, tak, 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 tak. No i później co? Wiedziałem, że coś jest nie tak, no bo myślę, znaczy się na początku myślałem, że to jakaś grypa żołądkowa. Bo tam na urodzinach ktoś, kto był, to był wcześniej na grypę żołądkową chory i tak dalej, i tak dalej. Sorki. No i wiesz, poprawiło mi się, okej, git. Ale nie do końca dochodzi, do, doszedłem do siebie, wiedziałem, że coś jest nie tak i nie wchodziło mi jedzenie i w ogóle byłem nie taki. No i zjadłem, wyobraź sobie, jakiegoś chyba, nie wiem, devolaja, to był devolaj, był cholernie tłusty. I jak tylko go zjadłem, to momentalnie ból, tak w klatce w żołądku, takie kłucie nie do zniesienia, no nie mogłem się ruszyć w ogóle. Tak samo piłem kawę, pół, nawet nie pół kawy, wypiłem kłucie niesamowite w żołądku, ruszyć się nie mogłem, zdychałem na kanapie. No i wiedziałem, że coś jest nie tak, że to nie jest grypa żołądkowa. No i poszedłem do lekarza, wiesz, do rodzinnego, z nimi to jest różnie, nie? Albo ci da skierowanie na badania, albo nie. No ja go wyprosiłem na to skierowanie na gastroskopię. Tak, wiem. No, nie muszę ci chyba tłumaczyć, nie? No.
Wyobraź sobie, że cał, całe szczęście dosyć szybko dostałem termin badania, bo czekałem chyba dwa tygodnie. Myślę, że to jest dosyć szybki termin, bo dzwoniłem gdzie indziej, to dopiero w, na dwa tysiące dwudziesty, no, na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, bo to było w październiku. No to dziś dopiero styczeń, luty, nie? Czyli jeszcze bym tak naprawdę czekał w tym momencie na gastroskopię, jeżeli bym chciał iść gdzie indziej. Udało się w moim mieście dosyć szybko. No i <clears throat> słuchaj, idę tam, robię, nie? Przygotowuję się, no tam tata, nie jem tam przed osiemnastą, no i idę na to badanie, nie? No i mówię do tego lekarza, właściwie on nawet nie pytał, co mi jest. On tylko, no to już gotowy pan tego? Ja mówię, no ale to chcę powiedzieć, co mi jest, nie? I mówię, że takie mam uczucie do tego i mówię, że kiedyś jeszcze myśleli, że mam celiakię, bo mi niby wykryli w wieku czternastu lat, że mam celiakię, że mam ubytek tam w, w jelicie. Te kosmki zaniknie i mówię do niego, że to taka sprawa, nie? Że może przy okazji by zerknął tam na to. Mówi, dobra, dobra, to zerkniemy, nie? Słuchaj, ja tam chyba z piętnaście minut leżałem na tym stole z tą rurą w ryju. Tu czułem całe, jak mi jeździ, aż na samym dole. Tutaj koło pępka czułem taki chłodny metal, jak on mi tam jeździ, nie? Ty, on mówi do mnie, o patrz, tutaj do swojej koleżanki tam mówi, o patrz, zobacz, kolejny wrzód. Co, ale ludzie mają teraz wrzodów, tu tego, nie? O, pan nie ma celiaki, pan ma wrzody. Ale dobra, sprawdzimy, tam pobrał mi chyba z sześć wycinków, nie? Mówi, ale pan będzie pobadany. Tak już naprawdę w ekstra pan będzie zbadany, to długo trwa, ale pan jest dzielny i będzie pan zbadany. Mówię, ty, no dobra, nie? Leżę tam. On, i wiesz, on mi tam jeździ tą rurą i mówi, i wyjeżdża i, i woła jeszcze tam jakąś, nie, nie pamiętam już jak miała na imię, powiedzmy Irenka, nie? Irenka, chcesz zobaczyć wrzoda? Chodź, chodź, szybko zobacz, nie? Ty, ja zdycham pod tą rurą tam już, nie? Już nie mogę wytrzymać, już jestem na końcówce, nie? A on jeszcze woła koleżankę swoją i chodź, chodź, zobacz, szybko, szybko. Ona gdzieś tam jest, ja nie wiem gdzie. Ona gdzieś z tyłu tam jest, nie? Ty, no ja już mu tam, ja mu tam już bekam, kaszlę, on do mnie, no nie kaszlej, nie kaszlej, kochany, już spokojnie. Ja mówię, ty, jakbym mógł, to bym nie kaszlał, nie? Słuchaj. I tą rurę wyciąga już, już końcóweczko, już jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, nie? A ta Irenka jeszcze nie przyszła, nie? Nie wiem, co ona tam robiła. No i czekamy na tą Irenkę, ona przyszła i aha, no, okej. Koniec.
I tylko sobie zobaczyła, nie? A te wycinki też, daj spokój, pobiera te wycinki, nie chcą mu wyskoczyć z tego, z tej rurki no do, do, do kubeczka, to musi się tego, to jeszcze mi zajęło tam tragedia. No ale co, mam wrzoda i mówi, że bardzo dużo żółci mam w żołądku. Mam reflux też, także no mówię, no, no jest jak jest, nie? Ale mówię, moja mama też ma reflux, więc ja podejrzewam, że to jest jakoś tam dziedziczne, nie? I, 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 i co jeszcze? I no a propos tej celiaki, ponoć nie znaleźli. Na dwunastnicy nie ma żadnych uszkodzeń kosmków, także na ten moment, z tego co wiem, nie mam tej celiaki, no ale jeszcze chyba będę to próbował drążyć. Jeszcze mam badania krwi, testy genetyczne i chyba będę szedł do gastrologa, nie? Też sporo wołają. On mi zażyczył za pierwszą wizytę około pięćset złotych, nie? Także, no mówię ci, no nie jest ciekawie, aczkolwiek widzisz, dostałem tabletki. Jest lepiej, już mnie tak nie kuje raz, tylko przy tej, no bo wiesz, wrzód, no to dieta lekkostrawna i tabletki, nie? I P P. No i tylko raz chyba mi się zdarzyło, że mnie naprawdę coś zakuło tak mocno i zdychałem, bo wypiłem sobie kawę, nie? No nie powinienem, kawy nie piję, alkoholu nie piję, papierosów nie palę, no akurat nie paliłem, więc spokojnie. Yy... I potem mi się zdarzyło drugi raz tak samo jak wtedy, kiedy najadłem się sałatki. Najadłem się obiadu i może był za tłusty. I też zdychałem, myślałem, być może to była grypa żołądkowa faktycznie też, bo wymiotowałem, no i na kibel latałem, więc może to była grypa żołądkowa. No ale też kilka dni żołądek dochodził do siebie, nie? Po, po tym incydencie. Także no mówię, póki co jest okej, odpukać, tfu tfu. Yy, no będę pra-, sprawdzał co dalej. No i co? No i tyle, nie? Taka moja historia, odkąd się ostatnio widzieliśmy. Sorki, że tak dużo gadam, ale no musiałem się wygadać, nie? Na tym to polega. Także jedz tygryska i mówię ci. A w ogóle to ten lekarz, jak mi tą rurę wciskał do, do gardła i zobaczył, że to wrzoda, że, że to wrzód, to powiedział, o, pan ma wrzoda, chyba ze stresu przed badaniem się pan go nabawił. Ja sobie myślę, ty słuchaj, ile ja mam w życiu stresu, to ty nie wiesz, nie? Ile ja się w swoim życiu nastresowałem, ja siwieję już, nie? No i tak sobie leżę i tam bekam mu, kaszlę, a on do mnie, proszę nie bekać, nie, proszę nie kaszleć. Słuchaj, no jakbym mógł, to bym ci nie kaszlał, nie? No ale wyobraź sobie, co mi wciskasz do ryja i jak mam nie kaszleć.
No i, i tyle. I wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że prawdopodobnie, żeby zobaczyć, czy nadal mam wrzód, to będę musiał iść znowu na gastroskopię. Wiesz, ja nie mam nic przeciwko badaniu się. Ja lubię wiedzieć, czy coś mi jest. I przede wszystkim lubię temu przeciwdziałać. Nie, nie rozumiem ludzi, którzy wiedzą, że coś im dolega, a i tak z tym nic nie robią. No ja się staram jak mogę. Kawy nie piłem już chyba cztery miesiące, nie no, cztery przesada. Z dwa miesiące, nie? No może nie, no dobra, półtorej miesiąca, ale wydaje się jak wieczność, bo ja uwielbiam kawę. Także mówię ci, szok. Ale całe szczęście, wiesz, mogło być gorzej, nie jest gorzej, całe szczęście, także dziękuję za to, co jest. Muszę się troszeczkę inaczej póki co odżywiać, no ale mam nadzieję, że to jest tymczasowe, więc, więc zobaczymy. Może następnym razem, jak się spotkamy, to już, wiesz, będzie inaczej, lepiej. To ci opowiem co i jak. No, to dziękuję za wysłuchanie mnie, naprawdę musiałem się komuś wygadać, bo... Hmm, tygryska? Hmm? Hmm? Słuchaj, trochę nam tutaj zeszło, ja zapomniałem, że ja muszę jechać, odebrać kogoś, wiesz. Możesz zaczekać, aż wrócę, ja cię nie wyganiam absolutnie. Hmm. No dobra, to słuchaj, dzięki ci za spotkanie, za wysłuchanie mnie. Ja cię również wysłuchałem. Następnym razem, jak się spotkamy, to zobaczymy, co tam z tego wszystkiego wynikło, nie? Z naszych sytuacji. No. Dobra, to muszę lecieć. Dzięki za spotkanie. To Pepsi sobie weź. Chcesz, to weź sobie na drogę tygryski. Ech, dzięki wielkie. Jeszcze raz za wysłuchanie. No dobra, trzymaj się. Cześć.